Motorówki to to, to te pojazdy, które coraz częściej widzimy na wielkich szlakach mazurskich. Są wśród nich i szybkie, i wolniejsze, takie bardziej spacerowe, i houseboaty, ale i coraz częściej będziemy spotykać i spotykamy takie łodzie jak ten oto Uttern T sześćdziesiąt pięć. A przed naszą kamerę zaprosiłem pana Oskara Bodyńskiego z grupy Marine ze Szczecina, który opowie Wam więcej o tym wspaniałym pojeździe.
Witam serdecznie. Znajdujemy się aktualnie na jednym z wielu modeli Utterna. Jest to model T sześćdziesiąt pięć. Jest to typ łodzi otwartopokładowej Bowrider, e, z otwartym dziobem. E, Jest to łódka skierowana dla ludzi, którzy lubią, e, spędzać czas na wodzie, być blisko wody oraz, e, mieć kontakt z wodą, że tak powiem, jak najbliżej. E, Jest to łódka dzienna, e, przystosowana do pł-, pływania dziennego bardziej niż do biwakowania, lecz, e, daje naprawdę dużo fanu, jest, e, i szybka, i komfortowa, i bezpieczna zarazem, e, co jest bardzo dużym atutem, e, w szczególności jeśli ktoś podróżuje z dziećmi, z pociechami, e, i młodszą częścią załogi. E, co za czym idzie, te, te bezpieczeństwo właśnie o wysokość burt, tak, które powoduje to, że każdy, który jest na pokładzie, czuje się bezpiecznie i nawet tak jak tutaj jesteśmy na Zatoce Gdańskiej, e, która dzisiaj jest dosyć wietrzna i wzburzona, to podczas pływania było naprawdę komfortowo i było naprawdę bezpiecznie.
No tak, rzeczywiście dawała radę, fale przecinała bardzo ładnie i przede wszystkim, y, woda nie dostawała się do wnętrza pomimo dużych fal, bo te fale były jednak.
Zgadza się. Tak. Tak, tak, tak. Właśnie wiele łodzi typu Bowrider, czyli otwarte dzioby, zmagają się z tym problemem, że przy dużej fali ten dziób jest dosyć nisko zawieszony nad, e, nad taflą wody, e, co powoduje, że przy im mniejszych i większych prędkościach ta woda niestety się nam dostaje do środka. No jest to mało komfortowe. <laughs>
Dokładnie, szczególnie dla tych, co siedzą na pokładzie dziobowym.
Dokładnie tak. Więc tutaj, e, przez podniesienie tych burt do góry, przez to, że ona jest dosyć nisko osadzona, ta podłoga wewnątrz łodzi, e, no jest ta burta na tyle wysoka, że ta woda nawet przy takim jak dzisiejszym stanie wody nie, nie potrafi się nam wedrzeć do środka. Nie jest, nie jest to problemem, nie jest to jakby takim zagrożeniem do, podczas pływania.
Mhm, dobrze, powiedz mi coś więcej. E, jaki silnik tutaj mamy? Do, jakie ma w ogóle homologację, na ile?
Silnik, mhm. Silnik tutaj jest zamontowany stopięćdziesięciokonny, czterocylindrowy, trzylitrowy Mercury. E, Jest to najmniejszy silnik, który tutaj można zamontować. Producent przewiduje tutaj maksymalnie moc silnika do dwustu dwudziestu pięciu koni.
Aha.
E, Aczkolwiek, pomimo tego, że tu jest najmniejsza moc silnika, to e, jaką producent przewidział, to naprawdę sobie radzi to doskonale. Jest to siedmioosobowa łódź, e, gdzie naprawdę jest, e, e, każdy może wygodnie sobie usiąść i na dziobie, i w sekcji e, rufowej, jak czy na dwóch przednich fotelach pasażera i kierowcy. E, I naprawdę te sto pięćdziesiąt koni nawet przy pełnym załadunku radzi sobie, jest wspomagane przez system Active Trim, który automatycznie trymuje nam silnik i optymalizuje pracę trymu, do, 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 żeby wyciągnąć maksymalne osiągi oraz żeby nam łódka nie, nie piła do, do góry podczas wchodzenia w ślizg. Więc naprawdę, naprawdę tutaj te sto pięćdziesiąt koni jest dla spokojnego cruisingu i użytkowania tych łodzi jak najbardziej wystarczające, że tak powiem.
No może, może usiądźmy sobie tutaj z przodu, ponieważ też tutaj to wszystko robi wrażenie.
Tak jest. Mamy tutaj dwa, dwa fotele e, pasażera. Jest to też niestandardowe rozwiązanie, przez co najczęściej albo mamy jedną, jeden fotel tutaj e, pasażera, drugi jest odsunięty dosyć daleko, lub mamy podwójną ławkę. Tutaj mamy dwa odseparowane fotele e, z możliwością regulacji i podudzia do góry możemy sobie dać wyżej, usiąść na tym. Jeśli ktoś jest niższy, może sobie podwyższyć właśnie ten fotel. Jest możliwość oprócz tego przesuwania fotela przód i tył, jak i możemy sobie przesunąć fotel o trzysta sześćdziesiąt stopni
A i rozmawiać na przykład
w kierunku, w kierunku pasażerów tylnego stolika, który również jest rozkładany i można sobie spokojnie tutaj zasiąść, wypić bezalkoholowego drinka na wodzie albo kawę i cieszyć się odpoczynkiem na wodzie.
albo kawę.
Jeśli chodzi o dalej stanowisko sternika, jest to, jest to naprawdę bardzo wygodna pozycja za kierownicą. Też również ten fotel jest regulowany. Nawet przy tak słusznych rozmiarach jak moje jest to bardzo dużo miejsca. Mamy najpotrzebniejsze wszystkie rzeczy pod zasięgiem rę-, zasięgu ręki. Panel od wszystkich akcesoriów na, na łodzi, panel radia, panel Active Trim. Wszystkie parametry silnika są wyświetlane na dwóch zegarach SmartCraft od Mercury'ego. Poziom paliwa, trym, wszystkie jakieś parametry również olejowe czy temperatury. Wszystko na tych wyświetlaczach jest pokazywane. No i mamy tutaj zamontowane też kartplotera Simrada z mapami oraz echosondą.
E, więc tutaj naprawdę do takiego cruisingu codziennego mamy wszystko. Mamy też złącze U S B do ładowania telefonu, jeśli ktoś potrzebuje sobie podładować. E, oprócz tego łódka jest wyposażona w system anti-theft, e, z immobilizerem od Mercury'ego. E, niestety, <laughs> tak jak u nas jest w Polsce, czasami się to przydaje w niektórych sytuacjach.
No niestety, można powiedzieć niestety.
E, niestety, niestety tak jest. Miejmy nadzieję, że to już minie za jakiś czas. No ale tutaj akurat mamy doposażoną łódkę w system anti-theft. I co tutaj dużo mówić? Wygodna pozycja, manetka, podłokietnik za, e, za ręką do sterowania manetki. E, linia owiewki też dosyć wysoko sięgająca, e, osłaniająca nas podczas płynięcia od wiatru, więc naprawdę, naprawdę przemyślana konstrukcja.
Dobrze, jeszcze przód może, przejdziemy do przodu.
Pewnie. Na przodzie mamy praktycznie odseparowany dziób, łóżko słoneczne z możliwością złożenia lub rozłożenia z dodatkową deską. E, tutaj mamy, e, wtedy wygodne siedzisko do siedzenia lub tak jak wcześniej właśnie było, mamy możliwość tutaj położenia takiej deski, co nam automatycznie powoduje,
Można się opalać, nie?
powoduje tak, że można sobie usiąść wygodnie i nawet taka osoba jak ja może położyć sobie wyprostowane nogi, cieszyć się widokiem, płynąć wygodnie i bezpiecznie przez wysoką burtę. Te, też co ważne, że na bowriderach bardzo rzadko występuje orelingowanie. E, relingi jest to, e, naprawdę bardzo rzadka rzecz na bowriderach. Najczęściej są to otwarto, e, otwarto pokładowe, proste, proste burty. No tutaj mamy relingi do chwycenia się też, żeby było jeszcze bezpieczniej, jeszcze przyjemniej, za, za czym jednocześnie to idzie.
No dobrze, mamy już tutaj przód. Yy, powiedz, co jeszcze tutaj przy kokpicie mamy, bo jakieś drzwi suwane,
Tak, no jeszcze, jeszcze w sekcji w ogóle dziobowej to, że możemy praktycznie odgrodzić sobie sekcję dziobową, czyli zamknąć tutaj, tak? Nie musimy używać tego dziobu. Jeśli nie ma potrzeby, możemy sobie go odizolować, zamknąć drzwiczki, zamknąć przednią szybę owiewki i po prostu odizolować tą, tą sekcję dziobową. E, też co jest ważne, to to, że mamy tutaj odpływy w kokpicie, że nawet jeśli coś się wleje, e, myjemy coś, to tutaj spokojnie można użytkować tą podłogę w taki sposób, że przy myciu ta po prostu cała woda nam zlatuje, więc tutaj mamy odpływ.
czyli odpłynie z przodu, a nie będzie przelewa-, nie przelewając się przez cały pokład.
Dokładnie tak. Nie będzie nam z dziobu leciała cała woda do rufy. Na rufie też są odpływy, aczkolwiek tutaj producent też przemyślał, że sekcja właśnie dziobowa jest kompletnie odizolowana i nawet odpływ jest osobny do, do sekcji dziobowej. Dalej przechodząc do samego pulpitu i tutaj w drzwiach jeszcze wyjściowych do kabinki, bo też właśnie model T sześćdziesiąt pięć cechuje się tym, że jako Bowrider ma też mini kabinkę. Nie jest to kabinka sypialniana, lecz to jest to naprawdę jak na takiej wielkości łódki przestronna kabina. Jest to bardziej jako schowek, jako schronienie się dla dzieci, do przyrządzenia jakichś prostych potraw.
A, rzeczywiście, bo jest i lodówka Dometica, tak?
Jest tu, tak, jest lodówka, jest jakiś tam suchy, suchy zlewu zmywak. Tutaj opcjonalnie możemy mieć również pod zejściówką toaletę. Akurat ten model nie jest wyposażony, ale Uttern przewiduje to w swoich opcjach wyposażenia wyjeżdżaną pełną morską toaletę. Czyli tutaj dla płci pięknej jest to duży atut, że nawet podczas całego wyprawy na cały dzień jest toaleta do skorzystania. Komfortowo można sobie wejść, zamknąć ze sobą drzwi, skorzystać, wyjść i dalej się cieszyć z, z pięknego, słonecznego dnia. Nie trzeba szukać portu, żeby, żeby załatwić swoje potrzeby.
Bardzo często naszymi łódkami pływamy w upalne dni. Często nawet nie ma jakiegoś małego powiewu wiatru, no i wtedy słońce doskwiera, ale producent też dostosował tą łódź do takich warunków.
Dokładnie tak. Ja, to jak najbardziej. Mamy tutaj e, bardzo e, mądrze przemyślany daszek bimini, e, chowany za tylną ławką, za tylnym oparciem. E, jest to e, bardzo szybkie i bardzo łatwe do rozłożenia. Wystarczy podnieść tylko tą klapę, która też się opiera na paskach, więc ona nam nie leci do tyłu. E, po czym tutaj e, trzeba tylko i wyłącznie pociągnąć cały zestaw bimini do góry. Który się nam tutaj o, zablokował, ale już go sobie postawimy od razu. Bardzo prosty system, na jabłuszko wsadzone i zablokowane z jednej i z drugiej strony. Pyk. W tym momencie trzeba napiąć też tylne. Jeszcze przed napięciem sobie tutaj pasy, dokładnie zabezpieczające.
Pasy.
Z jednej i z drugiej strony.
No rzeczywiście już teraz mamy świetne dostosowanie. Oczywiście pasy napinamy, to bardzo łatwo i szybko można zrobić.
Tak jest. Ty. Cofamy jedną i drugą nogę.
od daszku, blokujemy ją.
Tak, Oskar, ale mówiłeś o tym, że to nie tylko służy przeciwko ochronie, przeciwko słońcu, ale tak naprawdę nasz pokład możemy zabezpieczyć, jak dłużej w porcie stoi, nie? Żeby to będzie elementem tak jakby zabezpieczenia całego pokładu.
Tak. Tak, jest to, jest to możliwe e, przez założenie e, kurtoszyb. Praktycznie całe tutaj pomieszczenie kokpitu możemy odizolować od deszczu, od wiatru. Co ważne, też możemy z tym pływać jednocześnie. Pływać nawet w ślizgu. Jest to w pełni zamknięte, w pełni odizolowane, więc to naprawdę tutaj poprawia komfort pływania.
Dobrze, to przeleciliśmy bardzo pobieżnie na początku przez tą kanapę. No ale weź, bo ona ma trochę więcej opcji, nie? Niż by się wydawało.
Dokładnie tak. Tylna, tylna kanapa i tylna cała leżanka jest, są tak naprawdę trzy możliwości użytkowania, bo mamy e, użytkowanie w tym ułożeniu tak jak teraz, ze stolikiem po środku, który się nam rozkłada, e, lub możemy siedzieć skierowani ku wodzie, czyli możemy sobie praktycznie podnieść całe oparcie do tyłu i przekierować jakby e, kierunek siedzenia ku wodzie. A jeśli na, nasze pociechy aktualnie się kąpią, bawią się w wodzie, tutaj możemy sobie siedzieć, obserwować, być bliżej wody e, i korzystać.
No dokładnie, bardzo, bardzo sprytne rozwiązanie.
Do... Kolejna, kolejna opcja tego łóżka jest takie, że możemy je praktycznie całkiem rozłożyć. Jest to ułożenie kompletnie w, w drugą stronę kanapy. Teraz mamy pełnowymiarowe e, łóżko, plus do tego możemy obniżyć jeszcze cały stolik na dół, położyć na to materac i tutaj nam dochodzi praktycznie tak jak jest cały ten stolik. Obniżamy go i mamy tutaj materac jeszcze dokładany i mamy wygodne łóżko.
A mówi, że to jest wersja dzienna.
Dzienna? Jak najbardziej. <laughs> Można się też próbować przespać, bo miejsca jest naprawdę sporo, naprawdę, naprawdę przestronne się to łóżko robi. I to jest bardzo duży atut, bo, bo bardzo dużo klientów na to zwraca uwagę, że akurat to jest, to jest numer jeden, który, który właśnie co szukają, tak? Żeby móc spędzać czas na wodzie, żeby żona mogła się poopalać, mąż może sobie popływać fajną łódką, pocieszyć się osiągami, a żona też może fajnie spędzać czas.
No właśnie, to, to ja bym, ja bym podsumował to tak, na podsumowanie to jeszcze za chwilę, ale podsumowałbym tak, że z zewnątrz to jest łódka taka bardzo szybka, wydawałoby się, że do takiego fanu, tak jak ktoś lubi, lubi prędkość, ale okazuje się, że ta łódka ma wiele aspektów takich, które ułatwiają taką, takie pływanie bardzo turystyczne z całą rodziną.
Jak najbardziej tak. No jest, mówię, jest bardzo, jest bardzo dostosowana i bardzo przemyślana do, dla ludzi którzy nie pływają w pojedynkę, ale też mają większą ilość osób na pokładzie, czy to rodzina, czy to znajomi. To naprawdę tutaj każdy znajdzie dla siebie jakieś miejsce. Jest też właśnie te, te osiągi, które on osiąga, nawet na tym stupięćdziesięciokonnym silniku jest to siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, czyli jak, jak na sto pięćdziesiąt koni przy tej wielkości łodzi jest to naprawdę zacny wynik. No i do tego właśnie te wszystkie aspekty, tak? Pokład dziobowy, pokład rufowy, tutaj ten stolik, dwa siedzenia, kabinka, toaleta, lodówka. To wszystko sprawia, że łódka staje się wielofunkcyjna, nie jest skierowana tylko na jedne, jeden tryb pływania, ale na wiele.
Pokazaliśmy Wam, a tak naprawdę Oskar pokazał, jakie możliwości daje ta łódka. I widzieliście w tym filmie, jak dzielna jest na dość dużych falach Zatoki Gdańskiej. I pokazaliśmy Wam, że może być, jest świetnie dostosowana do takiej turystyki wodnej, czyli nie tylko szybkie pływanie, ale również z rodziną, z dzieciakami. Oskar, gdzie to można kupić? Jeszcze raz powiedz.
Uttern jest dostępny w grupie Marine. Jesteśmy firmą ze Szczecina. Jest dostępny praktycznie na zamówienie tylko i wyłącznie. Niestety, bo mamy takie teraz czasy, że wszystko jest na zamówienie.
No teraz wszystko jest, na wszystko trzeba czekać i wszystkiego brakuje.
Dokładnie. Aczkolwiek ten model jest dostępny od ręki, jest to nasze demo. Jest to łódka troszkę używana, jest dostępna od ręki, aczkolwiek cała oferta Utterna, wszystkie modele, wszystkie serie Utterna są dostępne w Szczecinie w grupie Marine.
Dobrze, strona internetowa jakaś?
w w w kropka grupa marine kropka p l lub, lub też można bezpośrednio do uttern kropka com, tam też jest pełna oferta, też wszystkie modele e, oraz pełna specyfikacja modeli.
Dobrze, dziękuję Tobie bardzo.
Dzięki.
Dziękuję. A jeżeli Wam podobał się ten film, to łapka w górę. Będziemy więcej takich filmów dla Was przygotowywać. Dziękuję bardzo.
Dzięki.